Słyszycie to? Słyszycie, jak ptaki tutaj pięknie śpiewają? Chyba nie. Nie mam aż tak czułego mikrofonu niestety w tym telefonie. No ale nic to. Dzień dobry. Mm. Widzimy się po raz kolejny. Ja dalej w szpitalu. Mm, dalej na zapalenie płuc leczony. Dalej nie jest lekko. Aczkolwiek są poprawy, bez wątpienia. Jest coraz lepiej, żeby nie było, że leżę sobie tutaj i nic się nie zmienia. Nie, absolutnie nie. Tak nie jest. Zmienia się i to bardzo wiele. Na przykład zmienia się fakt tego, że jestem chory. Dlatego, że jest mi coraz lepiej i jestem, można by powiedzieć, coraz zdrowszy. Chociaż jeżeli bym chciał wziąć głęboki oddech, głęboki, mam tutaj na myśli głęboki, głęboki. O! To jest właśnie to. O. Że to jest, wiąże się ała, z bólem. Z bólem w, w dolnym płacie, w dolnym płacie e, płuca lewego. <laughs> No i, i, i właśnie tak, tak wygląda sytuacja. Natomiast no to jak jest na zewnątrz, to nie wiem, czy widzicie. W każdym razie yy, ptaszki śpiewają. Na zewnątrz gorąco. Upał. Skwar. No ja aż jestem siedzę tutaj sam goły, bo, bo po prostu to jest nie do wytrzymania. Mm. Jest za gorąco. Jest zdecydowanie za gorąco. No ale cóż, taki mamy klimat, nie?
Yy, no ale co? No. Hmm. Człowiek miałby ochotę już wstać, nie? Już działać, już coś robić. Żeby tylko nie być chorym. Żadnego stwardnienia rozsianego. Żadne, żadnej, żadnego zapalenia płuc. Żeby po prostu móc wstać, działać, pracować, skakać, żyć tak jak kiedyś. Oj, a jak mi się za tym tęskni. Nie macie pojęcia, jaka to jest tęsknota za tym, żeby, żeby móc sobie o! Ała! Żeby móc sobie właśnie yy, wyskoczyć gdzieś, pobiegać, potańczyć, zrobić zwykłe rzeczy. Zupełnie zwykłe, takie jak dla innych ludzi są zupełnie zwykłe, jak właśnie potańczyć, yy, czy sobie pospiegać, czy poskakać. To ludzie mogą to robić, ale dla nich to jest bez sens. Po co to robić? Po co biegać? Po co skakać? Przecież to nie ma najmniejszego sensu. Właśnie ma. Właśnie ma i w tym jest rzecz, że ma sens i to głęboki. Ach, jak ja bym chciał. Jak ja bym chciał. Naprawdę bardzo bym chciał. Bóg jeden wie, jak bardzo bym chciał. No. Także widzę się tutaj z wami w chłodzie, całe szczęście. W miarę, powiedzmy, chłodzie. Wczoraj przyszła do mnie koleżanka z klasy, słuchajcie. Wyobraźcie sobie, i powiedziała mi: ty wiesz co? Ty wyglądasz lepiej na żywo niż na tych filmikach. Mówię, aż tak niefotogeniczny jestem? Ona mówi, nie, to nie w tym rzecz, tylko w tych filmikach masz jakoś tak tę twarz blisko i nie można ciebie zobaczyć normalnie. Ja mówię, no to kurczę, jak jesteś taka cwana, to mi nagraj filmik. O, bądź operatorką. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Bo gwarantuję, że nie bardzo. Tak jak jest, to jest dobrze.
A to, że jestem na żywo przystojniejszy niż na filmikach, no to cóż, cóż mogę powiedzieć. Trudno, uhaha, trudno. To, co na filmikach dostajecie, to dostajecie. Więc sorry, Winnetou, ale to daję, co mam możliwość stworzyć bezpośrednio. No, jest, jest, jest gorąco, jest gorąco. I powiem szczerze, że jako tako da się przetrwać. Przynajmniej tu w szpitalu. Bo gdybym był na zewnątrz, nie ma szans. Nie przeszedłbym nawet pięciu kroków, a już bym leżał na ziemi i błagał, żeby ktoś mnie albo przykrył czymś, co by było dla mnie jeszcze gorsze, <laughs> chyba że czymś białym, albo żeby mnie po prostu oblał, oblał wodą. Bo w taki skwar, jaki jest na zewnątrz, nie ma opcji, żebym wyszedł na dwór. Nie ma takiej opcji po prostu. Dlatego całe szczęście, że mam trampolinę. Matko, jaki to jest fart, że ja sobie to kupiłem. Wow. No ale ta bieżnia by się też przydała. Chociaż kurde, miejsca na nią nie ma za bardzo w domu. No ale na szczęście ona jest składana, więc, więc myślę, że w sensie takim, że do pionu można ją postawić. I wtedy zajmuje stosunkowo mniej miejsca. E, ale no wiadomo, że to i tak jest, jest to sprzęt e, o, o, o pewnych gabarytach. W sensie sprzęt duży to jest. Nie ma lekko z takim sprzętem. No, ale Gdybym miał wam pokazać łazienkę, a zrobię to.
I tak na przykład wygląda szpitalna łazienka. Tu jest elegancko uchwyt, na który można oczywiście wszystko sobie przewiesić. Tu jest miejsce do siedzenia, nie? Więc to jest wygodne bardzo, że można sobie usiąść w czasie mycia się. Do tego jeszcze tu jest oczywiście kolejny uchwyt. Yy, oczywiście słuchawka. I to wszystko jest naprawdę zrobione w takim stylu, powiedziałbym, nowoczesnym. Tutaj jest, jak się zapewne domyślacie, yy, to co normalnie jest u ludzi, czyli kaloryfer. A tu jest kibelek. A jak? No, a tu jest płuczka. No, także tak wygląda, tak wygląda właśnie łazienka w, w, w szpitalu.
No i jak się podoba? Cudno, nie? No, taka łazieneczka to powiem wam szczerze, nie w kij dmuchał. Według mnie przynajmniej. No ja bym chciał mieć w domu takiej wielkości łazienkę. Naprawdę. No ale no niestety nie mam. Więc, więc tak wygląda sytuacja. E, cóż ja mogę powiedzieć, no. Gorąco jak jasny gwint. Po prostu jak jasny gwint. Gorąco jest, jak nie wiem. Włosy to mi stoją we wszystkich kierunkach. Jak chcą, no. Ja im nie zabronię, prawda? No i... Yy, no i co? No i to chyba na tyle, no. Co tu więcej mam powiedzieć? Łazienkę widzieliście? I przyznam szczerze, full wypas. Zwłaszcza to miejsce do siedzenia.
Gdzie człowiek może usiąść i się umyć na siedząco, powiedzmy. To jest coś wspaniałego. I te rurki też bardzo dużo dają, bo się można przytrzymać. No. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tam były takie czerwone, zwisające coś. I to jest po to, że jeżeli coś by się stało, to to czerwone się pociągnie i wtedy przyjdzie pomoc. I, i wtedy będziemy uratowani podczas jakiegoś niebezpiecznego manewru w łazience. No. W każdym razie w każdym razie to było na tyle, no. Gorąco jest jak nie wiem. Więc dłużej coś tłumaczyć sensu zbytnio większego nie ma. Więc jedyne co mogę zrobić, to was pozdrowić. Więc pozdrawiam. Pozdrawiam służbę, służbę zdrowia, tak dzielną i walczącą o każdego pacjenta. Wszystkie pielęgniarki. Pozdrawiam też lekarzy. Pozdrawiam też osoby, które mają różnego rodzaju firmy i w tych firmach zatrudniają ludzi i godnie im płacą. I pozdrawiam również wszystkich programistów. Pozdrawiam również wszystkich mechaników samochodowych, wszystkich notariuszy, wszystkich prawników, sędziów, sprzedawców na kasach lub bądź też nie na kasach, ale w każdym razie wszelkiej maści sprzedawców yy, pozdrawiam. No i żegnam się z wami. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Zapraszam i polecam. Jacek Zagórski. I do zobaczenia. Pa, pa!